Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, proszę Państwa, w oczekiwaniu na wyjście kolejnego dodatku United in the Storm chciałbym pokazać znowu jeden z topowych decków w tym momencie, czyli Watchpost Deathrattle Demon Huntera. E, tutaj mamy bardzo rozwiniętą nazwę. Jest to deczek, e, znaczy tak, jeżeli chodzi o część watchpostową, to jest tylko jeden posterunek, bo reszta już nie jest jakoś super grana. E, nie ma też tego ziomka od Watchpostów, który tam kosztował siedem. A w sumie nawet nie pamiętam, jak się nazywał. O, tutaj jest Kargal. Nie ma tych kart, jest tylko, są tylko te dwa. No i mamy też yy, Agonię, yy, których jest tutaj sporo, no bo mamy Czarnokolcego Mówcę Umarłych przykładowo, mamy Taelana, mamy, yy, mamy Spaczonego Grzechotnika, mamy Uznaną Sztukmistrzynię, mamy no standardowo te wszystkie agonie, które są w tym deku, nie będę tego wszystkiego wymieniał, bo sensu to dużego nie ma. Do tego mamy jeszcze dwie duże bomby, które no... Wiele osób mówi, że ta karta jest zbyt przegięta i Blizzard ją powinien znerfić. Ja powiem tak, jeżeli chodzi o statystyki, to nie wiem, bo nie mam bladego pojęcia, jak ta karta wpływa na grę, bo nie mam takich statystyk udostępnionych. Natomiast yy, jeżeli chodzi o moją opinię, no faktycznie jest trochę mocna. <laughs> Można by się jej pozbyć. No ale to już tam inna sprawa. Do tego wszystkiego mamy jeszcze jakieś takie karty typu nauka liderów, odkrywanie wyrzutka, atakowanie stronnikami, to się czasem fajnie kombi z tym, czy przeszywający kieł, który dobiera agonię. No i na koniec jeszcze mamy kilka fajnych techów, jak przewodnik parady, gdzie tutaj mamy troszkę tych zrywów. Nie ma tego jakoś super dużo, ale trochę jest i czasem ten przewodnik parady całkiem fajnie bufuje nam jednostki. Mamy też Krina, który czasem też robi całkiem spoko rzeczy. No i tak na dobrą sprawę jeszcze mamy Kurtusa Spopielonego, który też jest całkiem, jak się okazuje, ok kartą. On długo nie grał, ja myślę, że będzie grał, długo nie grał, a w końcu zaczął grać, więc nawet tutaj chyba, chyba się aż tak nie pomyliłem. No i mamy mistrza Ostrz Samuro, który właśnie kombi się z tym przewodnikiem parady. To tak gwoli, gwoli yy, wyjaśnienia. No i też mamy czaszkę Guldana, która jest po prostu hipermocna, mocną kartą. Tak wygląda deczek, to jest jeden z lepszych decków w tym momencie, po tych ostatnich nerfach Druida i Priesta. On bardzo dobrze siada, więc jeżeli ktoś szuka jakiejś talii do wygrywania i wbijania rangi, to spokojnie myślę, że może sobie na przykład tą złożyć, bo jest naprawdę mocarny deck i w sumie jest też dosyć mocno prosty do grania, przez to, że te wszystkie agonie tak na dobrą sprawę trochę grają za nas. Anyway, to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o opis decku. Teraz zapraszam bardzo serdecznie na giereczkę, w której oczywiście pokażę, jak tym deckiem grać. Dobra, jesteśmy już w giereczce, no i zaczynamy od walki na mm, Trala dziesięciu burz. Nie widziałem tego skina swoją drogą. Jeżeli chodzi o nasze rozdanie i ogólnie o Mulligana, wydaje mi się, że dwie sztuki tego to może być trochę za dużo. Z drugiej strony to nam Odessa całkiem ciekawy deck. Dobra, wyrzućmy tego gościa.
I zostawimy sobie to. O Jezu, to, to jest na pewno za dużo. Eee, jedna sztuka brońki. O, to jest super draw na drugą turę. Gitara. W każdym razie, tak, jedna sztuka tej broni jest super mega fajną rzeczą na pierwszą turę, bo ona nam po prostu odsysa deck. I zawsze chcemy na pierwszą turę mieć tą właśnie broń, nic innego. Na drugą turę chcemy mieć albo właśnie posterunek, albo kolcodzika. No i później oczywiście patrzymy tak, żeby to wszystko jakoś się tam zazębiało. Żeby... O Jezu, o Jezu, o Jezu, panie Grzegorzu. Dobra, ja sprawdzę, co mi tutaj wyskoczy. No i gram tego wariata. No i później yy, chcemy mieć tak, żeby tam z kolcodzika coś wypadało, żeby na trzecią turę było co zagrać i tak dalej. Więc tutaj już sobie po prostu trzeba myśleć, no ale wszystkie te karty ogólnie są w miarę, w miarę spoko później. O panie jedyny, co to jest za rozdanie z jego strony? Przecież ja tutaj mogę jedynie smarki nosem powciągać. A przeproszeniem oczywiście. No nie wydaje mi się, żeby ta gra trafiła na YouTube i chyba będzie wy, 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 wyłajpiona, ponieważ oczekuję dużego dolu. Ale zobaczmy, bo ziomo wytradował, no tutaj może coś się pojawić interesującego. Okej, bez tradziku. Bez tradziku, mój ty dziku. Robimy tak.
Dwa trafienia!
No nie jest to super, mega dobre i potrzebne. Zróbmy też tak. No tutaj trzynaście życia na szamana to raczej oznacza delete. Delete, delete, delete. Tu, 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 tu.
Tak sobie myślę.
Ja też tak sobie myślę. No i tutaj... O, to jest całkiem ciekawa rzecz. Zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Tutaj mamy jakąś możliwość walki z gościem. I uwaga, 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 proszę państwa.
Tak sobie myślę.
Też tak sobie myślę, ale nie wiem o czym. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Kurde, no ciężki dałem orzech do zgryzienia.
Tak sobie myślę.
Postawiłem prowokację i ziomek się zaciął. Tak to jest z tymi agroplayerami. Naprawdę typ przez piętnaście minut rozmyślał o tym, czy rzucić błyskawicę w moją jedno, Divine Shielda. Ja nie wiem, czy ci ludzie są czasem ograniczeni chyba trochę mocno. Ale ci, ja nic nie mówię. Dobra, mamy kolejny raz dwie prowokacje. Pamiętajcie, dla agroplayera dwie prowokacje to jest rzecz totalnie nie do przejścia, nie? Widzicie, w poprzedniej turze się zaciął i przez minutę nie wiedział, co zrobić, nie? W końcu wpadł, że eee, eee, e, błyskawica nie only ryj, ale też Divine Shield. No i, i, i szanuję, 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 bo to nie każdy potrafi do takich... Dobra, już. Już koniec żarcioszków, śmie śmierdzioszków. E, tutaj oczywiście gramy drołek. Gramy sobie takie, gramy sobie takie, gramy sobie takie. Eee, no, zagramy tak, tak i tak. Mało to istotne. Mało to szczerze powiedziawszy istotne, ale jest dobrze, jest dobrze. Gierka wyprowadzona na prostą, że tak powiem. Było ciężko, już miałem myśli yy, skończ nagrywanie, skasuj, zacznij od nowa. A tu proszę bardzo, no są jakieś predyspozycje na to, że coś się tutaj urodzi. No. A, dobra, jednak nie ma błyskawicy, bo już myślałem, że będzie błyskawica. I teraz zastanówmy się. E, mamy tak, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziesięć. No nie wynajdę, nie wynajdę damage'u. Nie wynajdę damage'u, co ciekawe, nie mogę też tego zabić. To może być dosyć kluczowe. Nie wiem, czy będzie, ale może być. Cztery healka, no przydałoby się, przydałoby się. Przydałoby się i to bardzo. Zrobimy tak. Jak to mówi stare polskie przysłowie, czasem dobrze zrobić podczas bitwy krok w tył, żeby przypatrzyć się pozycji na polu bitwy i obrać nową strategię. I zabicie Krina, i zabicie naszej prowokacji, która dała nam heala cztery, może być właśnie takim krokiem wstecz, bo straciliśmy co prawda dwie jednostki, a mogliśmy nic nie tracić, ale dzięki temu mamy pięć życia i on już nie ma tak prostej drogi do zabicia nas. No to akurat nie ma żadnego znaczenia. Znaczy nie, ma znaczenie, bo w sumie ja nie mam litera teraz. No ale on też nie ma litera. Więc dobrze, dobrze. Jeszcze raz. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No nie ma. Ale dalej tutaj niczego nie widzę ciekawego.
Natomiast myślę, że dodatkowy heal będzie tym, co chcę.
Przedstawienie skończone.
To sobie tam zabijemy.
Przedstawienie skończone.
Plombeczka, plombeczka. Wszystko gramy na bordzik, nie będziemy tutaj niczego oszczędzać. No i następna tura to jest psz, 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 psz. Jestem tego pewien. Jestem tego pewien.
Cykl życia rozpoczyna się na nowo.
Magu, magu, dobra, to wyrzucę. No, niech będzie. Nie jest najlepsza rzecz. O Jezu. O Jezu, o Jezu. To nie jest też taka najgorsza, bo w sumie w drugiej gram to, w trzeciej gram to. Więc powiedzmy, że ten wyrzutek szybko mi tam przejdzie. Tu sobie weźmiemy nawet takiego. Graj, gościu. To w tym wypadku w drugiej gram to, prawda? Tutaj też do tej czaszki Guldana szybko dojdę. Ja mam coś białego na brodzie?
A, więc o to chodzi z tym łatwopalnym.
Nie wiem. Niczego białego na brodzie nie widzę. Hmm.
Moje stado
Muszę zmykać.
No niech będzie tak. Co oni mi zrobili? No co? No powiedz, no co? No co? No właśnie, no co? Czy ja gram takiego? Nie no, chyba bardziej takiego. I czy ja chcę to wytradować? Nie chcę, ale... Ale boję się trochę tego spell damage'a. Nie wiem czemu w sumie, ale... Lepiej się tego pozbyć. Witam i o zdrowie pytam. Zdróweńko jak tralala. Jak tam po przerwie od Hearthstone'a większe parcie na grę? Nie. Tak szczerze powiedziawszy, to przerwa od Hearthstone'a była taka, jakby jej nie było. W sensie, no niewiele się zmieniło.
Aż trzy szczypce?
Jeżeli mają być szczeły. Mhm, no tutaj na pewno to traduję. Tu na pewno atakuję. Myślę, że to zagram.
I to jest w sumie całkiem spoko opcją. I graj, no on teraz mi zabija tego. Wyskakuje mi ziuto jakiś. Nie najlepszy, nie najgorszy. Może być w sam raz, powiedzmy. Jakieś porady, żeby się nie stresować, jak się idzie do nowej pracy w środę. Nie powiem, trochę się denerwuję. A, a ile masz lat? Cenica moc. Zaklęty to tam weź zabij se to. Ale być. Nie było tragicznie. A, ja chcę zagrać tak. Mogę tak zagrać. To pozwoli... A w sumie może mogę nawet tego zagrać? Jest to możliwe. Okej. dwadzieścia trzy. E, to raczej się po prostu będzie stresował. Mm. Z biegiem czasu i z upływem życia takie sytuacje stają się mniej stresujące. A tak z tego co obserwuję, to jak się jest młodym, to zazwyczaj takie sytuacje w... tworzą dosyć sporo stresu. No Jezu, naprawdę. I raczej nie jest się, nie, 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 nie jesteś w stanie za dużo z tym zrobić. To nawet... Dobra, chwilę, dokończę tylko. O, to może być. Nawet... Nawet... Yy... Jak się jest starszym, to niektóre sytuacje są bardzo stresujące. Ja to dosyć dobrze widziałem przy streamerce, jak... No ja już po pierwsze trochę byłem w branży, a po drugie miałem trochę więcej lat. Ale dużo moich kolegów streamerów, która była młodsza stażem i wiekiem ode mnie, miała na przykład bardzo problem powiedzieć jakąkolwiek sensowną kwotę za swoje, że tak powiem, usługi. Albo za, za, zacząć jakiś temat, także ja często zaczynałem ten temat, jak chodziło na przykład o zmienienie jakiejś umowy czy coś tędy. Więc to raczej przychodzi z biegiem czasu, a w wieku dwudziestu trzech lat to raczej jesteś, że tak powiem, skazany na stres. Okej, to może być, to może być, to może być, to może być, to też może być. I ten atak też może być. Wow! Dobra, i w następnej gramy to i wjeżdżamy za milion obrażeń.
Najgorszy stres to chyba przy zdawaniu prawka, jak dla mnie. Nie, ja akurat przy zdawaniu prawka się chyba nie stresowałem. Z tego co pamiętam, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że nie było to zbyt stresujące dla mnie. Tak samo jak na przykład matura, to matura to już w ogóle totalny luz. Uhuhu.
Daruję!
Plombeczka.
No to strzelam.
Ja tak na dobrą sprawę najbardziej się stresowałem, jak mnie raz do P G A wrzucili do komentowania turnieju na scenie, mówiąc mi o tym pół godziny przed, oświadczając mi, że nie będę komentował gdzieś tam z kanciapy, tylko będę obok tej sceny i mam jeszcze wejść na tą scenę, przywitać graczy, coś tam na tej scenie powiedzieć, jakieś puchary wręczać i tak dalej. Ja się wtedy tak zestresowałem, że nie mogłem oddychać, nie mogłem po prostu złapać oddechu, myślałem, że za chwilę uduszę. Po tym i po miesiąc później evencie w Warszawie, gdzie komentowałem siedząc przed sceną, jeszcze lepiej, po, po tych dwóch sytuacjach ja praktycznie nie przeżywam stresu, nie? Jeżeli coś wyskoczy na przykład nagłego, jak tak dla przykładu przyjdzie sąsiad się kłócić o to, że za głośno mówię, w nocy ją spadnie może, to wtedy faktycznie trochę się denerwuję, ale jeżeli jestem na coś przygotowany, to nie wiem, kiedy się ostatnio dener- zdenerwowałem. Więc tak jak mówię, no tak koniec końców, no to po prostu przychodzi z wiekiem, z czasem i z doświadczeniem. Dobra, no tutaj plombeczka. Elusia Piątusia. A, no cóż, to jest za drogie. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Poszukajmy czegoś dobrego. W tym dodatku dostawało się po wbiciu. Czat, w tym dodatku się dostawało legendę, jak wbiłeś legendę? Nie dostawało się przecież niczego. Dostaje się przy pierwszym wbiciu legendy. A może i faktycznie. A to nie w dodatku, tylko jak pierwszy raz się ją wbija. Ojwać pan. Osiągnięcia wchodzisz, odbierasz i masz losową legendę. Okej. No to nie, tego to faktycznie nie pamiętałem. No ale to tak czy siak, no dostajesz legendę jak, nie jak w, nie w dodatku, tylko po prostu jak pierwszy raz ją wbijasz na koncie.
Nikt mnie nie powstrzyma.
Nie jest to perfekcyjne, ale w sumie całkiem dobry układ. Zabiłem węża i nic ten wąż nie zrobił. A sobie jeszcze dograłem tego. On też nic nie zrobi prawdopodobnie. Ale może akurat następnej turze uznana sztukmistrzyni podejdzie albo coś. Pan Dziku, okej.
No tutaj akurat smuteczek, że nic nie wypadnie, no ale trudno się mówi. Jest spaczony grzechotnik. No to my zrobimy najpierw tak, zabijemy to. No i zagramy grzechotnika. Z dodatkowym buffem. Co prawda on zejdzie od tego pewnie. Ale zawsze to pięć damage'a face'a. Siema Mati, jak tam życie? Znakomicie.
Możesz kryć się za sługusami, ale i tak cię znajdę.
Ciekawe.
Zarubię!
I piąteczka w ryjek. A w następnej gramy to i jest imbusia. Imbusia, lalusia, trolejbusia.
Rzucę tylko okiem. <laughs>
Trochę mu to wygrało Gierusie. Hmm. Ej, no atakować nie będziemy, no bo to bez sensu. Cześć, Remek.
Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
O, nieszczęsny. Nieszczęsna rana. O, nic nie zagrał. O, całkiem słodko.
Poczuj jego mroźny dotyk.
Dobra, gramy na pałkę. A co? To jest O T K i się wyleczy do fulla? Jak minął dzień? Praca, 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 stream. Okej. Okej. A pamiętasz, że mam tego na łapce? Ziomeczku, mój piękny. Pstryk, pstryk, pstryk. Bum! I za osiem. Piękne to było.